dojść do pełnego grafiku w dziewięćdziesiąt dni? Ja dzisiaj <laughs> nadaję, jestem zaraz obok ładowarki, bo oczywiście nie naładowałam telefonu, jak to ja. I właśnie widzę, że coś mi nie łączy. Za chwilkę to ogarniemy. Ja dodam swoją dzisiaj gościnię, która będzie gwiazdą tego poranka. Dziewczyny, jak dojść do pełnego grafiku w dziewięćdziesiąt dni? Taki mamy temat naszego live'a. Czemu mi ładowarka nie łączy? Jolanto, jak tutaj już będziesz, kliknij po prostu tylko akceptuję moje zaproszenie. Porozmawiamy sobie dzisiaj właśnie o tym, jak Jolancie udało się dosłownie zamknąć grafik. Czy ona w dziewięćdziesiąt dni do, y, zamknęła swój grafik, nie przyjmuje nowych klientek. Więc dzisiaj sobie porozmawiamy o szczegółach. Witam Cię, Mario, bardzo Ci, bardzo się cieszę, że jesteś z nami na żywo. Jolanto, to w takim razie zaczynamy, nie będziemy zabierać ludziom czasu, idziemy do konkretów. Także Jolanto, powiedz mi, kim jesteś, jaki masz staż pracy, czym się zajmujesz?
Hej, zajmuję się stylizacją rzęs i budowaniem swojej marki w branży beauty.
Mhm.
Możesz mnie znaleźć na Instagramie pod nazwą Jolczyks Beauty Artist Bieszczady, gdzie pokazuję moje prace, dzielę się wskazówkami oraz inspiracjami, wykonuję przedłużanie rzęs, laminację oraz doradzam w kwestii pielęgnacji, no i na ten moment zajmuję się szkoleń-, szkoleniami w stylizacji rzęs.
Mhm. Właśnie, tak, jeśli chodzi o szkolenia, to też sobie do tego dojdziemy, bo tutaj się wydarzyła naprawdę bomba, po prostu rakieta. Powiedz mi króciutko, jak udało Ci się na mnie trafić, zanim zajdziemy do, przejdziemy do konkretów, jak udało Ci się to zrobić?
Pierwszy raz trafiłam do Ciebie na Instagramie. Zaczęłam obserwować Twoje treści, które od razu mnie zaciekawiły.
Mhm.
Później zobaczyłam opinie innych osób, no i w sumie co, zdecydowałam się na współpracę.
Mhm. Super. Beauty Milionerki pisze, Boże, co to za live o ósmej rano? No słuchajcie, <laughs> ja jestem mamą niemowlaka, Jolanta właśnie ma po prostu ogrom klientek, także to był jedyny czas, gdzie, <laughs> gdzie mogłyśmy się po prostu zgrać. Więc powiedz mi, ile miałeś klientek na początku, zanim, zanim zaczęłyśmy współpracę?
Na początku miałam około dwadzieścia klientek miesięcznie.
Mhm.
Nie wiedziałam, jak skutecznie promować, gdzie szukać klientów i jak sprawić, żeby no, wracały.
Mhm. Mhm. Okej, no dobrze, to powiedz mi teraz po dziewięćdziesięciu, po dziewięćdziesięciu dniach tylko i wyłącznie naszej współpracy, jak to wygląda u Ciebie w tym momencie?
Teraz mam pełen grafik. Po trzech miesiącach współpracy z Tobą mm, w sumie terminy zaczęły się zupełnie e, same zapełniać.
Mhm.
E, Klientki wracają regularnie. Dodatkowo w- e, uruchomiłam szkolenia e, i, i działam. Do, no i co jeszcze? E, Nawiązałam współpracę z hotelem, także też mogę się wykazać dodatkowo.
Super. Bo właśnie, nie, pracowałyśmy nie tylko i wyłącznie nad ilością klientek, bo jakby jak do mnie przyszłaś, to to był twój największy problem, po prostu, że nie mogłaś znaleźć dziewczyn na te rzęsy. Też zaznaczę, że ym, pracujesz na wsi, przyjmujesz na wsi, masz swój salon, salon właśnie na wsi, więc jesteś kolejną osobą, która udowadnia, że nawet w małej mieścinie, nawet na wsi można te klientki pozyskiwać. I zaznaczę, że dziewczyny, Jolanta ma jedne z najwyższych cen w swojej okolicy, więc to naprawdę nie jest żadna wymówka, <laughs> że, że klientek nie ma i że trzeba zaniżać ceny, to po prostu dlatego specjalnie <laughs> przy, przyniosłam Wam żywy dowód, że można inaczej. Więc my pracowałyśmy nie tylko nad ilością klientek, bo jak zaczęłyśmy współpracę, to się okazało, że u Ciebie można zrobić naprawdę dużo, dużo więcej, więc ta ilość klientek to był nasz początek, więc mm, pracowałyśmy też nad Twoją marką osobistą, nad, nad Instagramem, ale powiedz mi, z czym się zmagałaś jeszcze, um, zanim do mnie trafiłaś, jeżeli właśnie chodzi o tą markę osobistą, oprócz klientek?
E, Przed akademią moja praca jako stylistki rzęs była pełna wyzwań.
Mhm. Mhm.
E, Choć miałam podstawowe umiejętności, to brakowało mi pewności siebie w ustalaniu cen, przyciąganiu nowych klientek.
Mhm.
E, Czułam, że moje działania są chaotyczne, a rozwój zawodowy nie przebiega tak szybko, jakbym chciała. Czasem zastanawiałam się, czy jestem na dobrej drodze i czy uda mi się zbudować dochodowy biznes w branży beauty.
Mhm. Mhm. Super. A jak wygląda to u Ciebie teraz w takim razie?
E, Miałem, moja pewność siebie wzrosła, e, a wiedza na temat stylizacji rzęs weszła zupełnie na nowy poziom.
Mhm. Mhm.
Nauczyłam się lepszych technik, poprawiłam e, precyzję aplikacji, a przede wszystkim zdobyłam wiedzę biznesową, która pozwoliła mi skutecznie pozyskiwać klientki.
Mhm. Mhm.
Zrozumiałam, jak ważne jest budowanie marki osobistej i profesjonalnej obsługi klienta, dzięki czemu zaczęłam przyciągać więcej osób i mogłam podnieść swoje ceny, oferując e, usługę najwyższej jakości.
Mhm. Super. Jolanta, pełny grafik, e, pracuje na wsi, ma jedno z najwyższych cen dziewczyny, naprawdę, to jest sztos, co po prostu, co ona zrobiła w te trzy miesiące. E, ale e, rozmawiałyśmy też e, przed naszą Akademią Dochodowej Stylistki, bo ja teraz z każdą dziewczyną e, również rozmawiam indywidualnie. Wiem, e, że miałaś e, obawy. Czy możesz się podzielić, jak to u Ciebie wyglądało? Czy miałaś jakieś strachy?
E, w sumie, no co, bałam się, że to nie zadziała, że nie dam rady, że nie będę miała czasu wdrożyć e, nowych rzeczy.
Mhm. Mhm.
A szybko się przekonałam, że, e, że jestem na dobrej drodze i że cała ta akademia jest dostosowana do moich możliwości.
Mhm. Mhm. Cieszę się bardzo. Um, czy są jakieś dwie rzeczy, które pomogły Ci najbardziej w naszym całym tutaj procesie współpracy?
E, Konsultacje indywidualne,
Mhm.
e, wsparcie i motywacja e, dziewczyn w grupie.
Mhm.
E, I dodatkowo co, szybkie odpowiedzi, Dorota, twoje, e, na każde pytanie i o każdej porze. W sumie to już trzy.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Tak, dokładnie. Bo y, chciałam zaznaczyć, że rzeczywiście konsultacje to jest y, moim zdaniem najważniejszy element całej tej układanki, bo badania pokazują, że tylko trzy procent ludzi kończy kursy online tak w całości, w sensie kończy i wdraża tak, jak powinni wdrażać, a reszta albo wdroży, albo nawet nie otworzy, przerobi tylko część, więc albo jeżeli nawet przerobi i wdroży, to się okazuje, że wdraża niekompletnie, albo wydaje nam się, że robimy to dobrze, ale jednak mentor widzi dużo, dużo więcej. Dlatego na konsultacjach wyłapujemy zawsze te słabsze strony, cały czas pracujemy nad tym, żeby te nasze treści, żeby docieranie do klientek, żeby nawet rozmowy sprzedażowe z tymi klientkami, żeby to wszystko zadziałało tak, jak ma zadziałać, a nie tak, jak nam się wydaje. Bo jeżeli nam by się wydawało, że robimy wszystko dobrze, no to znaczy, że, że te klientki by były. Także dokładnie, także cieszę się, że naprawdę te konsultacje przyniosły Ci aż tak świetne rezultaty.
Tak, to prawda.
Powiedz mi, czy poza stylizacją rzęs w takim razie zmieniło się jakoś Twoje życie dzięki Akademii? Być może prywatnie coś się zmieniło?
Tak, e, zyskałam pewność siebie, nauczyłam się lepiej zarządzać swoim biznesem i teraz czuję, że naprawdę się rozwijam w tym, e, co kocham.
Mhm. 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 Boże, świetnie, bardzo się cieszę. Um, chciałam jeszcze zaznaczyć, Wam powiedzieć, że Jolanta przyszła do mnie jako stylistka rzęs i miała dwadzieścia klientek, a w międzyczasie okazało się, że po prostu tak szybko poszła z tymi klientkami, tak szybko zapo- zaczęła zapełniać ten grafik, że stwierdziłyśmy, że rzeczywiście to już jest moment. Jej prace były naprawdę na wysokim poziomie, jeśli chodzi o technikę, więc już tutaj Jolanta czuła, że jest gotowa na coś więcej, więc teraz rzeczywiście bardzo mocno przygotowuje się, szkoli się do roli właśnie instruktorki. Także gratuluję Ci. <laughs> Jest to naprawdę niesamowity zwrot akcji.
Dziękuję bardzo.
Czy jest coś, co powiedziałabyś takiej osobie, która dopiero się zastanawia, wiem, że też są, będą osoby, które oglądają, jeszcze nie są pewne, ale mają problemy z klientkami. Czy mogłabyś takiej osobie coś powiedzieć, która dopiero właśnie zastanawia się nad współpracą tutaj ze mną i dołączeniem do Akademii Dochodowej Stylistki?
E, ważne i kluczowe, nie warto działać samemu.
Mhm.
E, można nauczyć się na własnych błędach, ale to trwa dłużej i jest stresujące. Akademia daje gotowe rozwiązania, które naprawdę działają. Jeśli chcesz rozwijać swój biznes, to warto zainwestować w tę wiedzę.
Super. Bardzo się cieszę. Beauty Milionerki pisze ekstra wynik Akademii. Naprawdę, to jest jeszcze raz, Jolanto, gratuluję Ci tego wyniku. Dla mnie to wiadomo, jako dla mentorki, jako dla, dla nauczycielki jest to ogromne wyróżnienie, natomiast chciałam zaznaczyć, że to Ty wykonałaś całą pracę, jakby ca- całe laury <laughs> należą się Tobie, bo bez działania nie ma rezultatów.
Dziękuję bardzo.
Jakby możemy mieć całą wiedzę świata, ale jeżeli jej nie wdrożymy, to po prostu tych rezultatów nie będzie. Także jeszcze raz tylko...
Ale to idzie, to idzie ramię w ramię z dobrą motywatorką, czyli z tobą, Dorota.
Tak? Bardzo Ci dziękuję. <laughs> Cieszę się, że mamy taki dobry team, mega się cieszę. Więc tak, szybko tylko podsumuję jeszcze raz, jak Jolanta doszła do tego wyniku, czyli w dziewięćdziesiąt dni z dwudziestu klientek przeszła na pełny grafik. Przypomnij mi, jaki miałaś staż pracy?
Pięć lat.
pięć lat. Po pięciu latach miała dwadzieścia klientek i dalej jakby nie mogła wyjść z tego miejsca. Przyszła do mnie, zaczęłyśmy współpracę w Akademii Dochodowej Stylistki, w dziewięćdziesiąt dni zamknęła grafik, dodatkowo tak szybko się zaczęła rozwijać, że już szkoli się właśnie w roli instruktorki. Już ma, nawet ma zapisane pierwsze kursantki, bo oczywiście moje um, sposoby sprzedażowe na klientki <laughs> działają również na kursantki. Jeśli chodzi o Instagram, tutaj nie wspomniałyśmy, ja Ciebie pochwalę.
Dokładnie.
Jeśli chodzi o Instagram, to przez trzy miesiące zdobyłaś pół tysiąca nowych obserwujących, więc to też, tak, więc to też na pewno idzie w parze z ilością tych klientek, bo um, wiem, że my często się skupiamy na ilości obserwujących i to jest fajne, natomiast y, za tym powinien iść też kolejny krok, gdzie często brakuje właśnie tego elementu układanki, czyli żeby tych obserwujących zamieniać na płacące klientki, a ty już wiesz, jak to robić, prawda?
Tak. Tak.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Już teraz tak.
Już teraz tak. No i dodatkowo będziesz już wiedziała też, jak za-, zamieniać je na kursantki, bo to są bardzo podobne sposoby. Dodatkowo przyjmujesz na wsi, masz swój salon na wsi i masz jedne z najwyższych cen w okolicy.
Dokładnie tak.
<laughs> Świetnie. Jeśli chodzi o Twoją markę osobistą, to jesteś teraz sponsorem, jesteś partnerem, masz różne współprace z innymi firmami. Powiedz mi, czy wcześniej w ogóle przed Akademią wpadło Ci do głowy, żeby takie sposoby zastosować, żeby docierać do nowych osób?
E, Też nie miałam w sumie, tak szczerze powiedziawszy, na to przestrzeni.
Mhm.
Skupiłam się na zupełnie innych e, kwestiach, mm, tak na ten moment stwierdzając nieistotnych, więc e,
Mhm. Mhm.
no,
No, tak, powiem Ci, że tak, to jest też często myślenie, rzeczywiście, że nam się wydaje, że musimy się zająć tymi i tymi rzeczami i dopiero i te, te rzeczy przyniosą nam klientki. Jedna z takich naj, najczęstszych rzeczy, jakie słyszę, to nie, ja potrzebuję kolejny kurs y, techniczny. Nie, ja potrzebuję teraz kurs na przykład z metody U V, albo nie, ja zrobię sobie teraz kurs trendowych efektów i to mi przyniesie klientki, ale my zapominamy, że to są kursy techniczne, więc one poprawiają nam technikę, one nie przynoszą nam nowych klientek, więc bardzo się cieszę, że y, zmieniłaś priorytety y, w czasie naszej współpracy y, i zaczęłaś się zajmować tymi kluczowymi rzeczami, które rzeczywiście zaczęły Ci przynosić te efekty, więc naprawdę i to nawet nie jest dziewięćdziesiąt dni, bo ja pamiętam, że ten screen, e, możecie sobie zobaczyć u mnie na profilu na pewno, ten screen, gdzie po prostu piszesz, że klientka chce się zapisać, a Ty już nie masz miejsc, to mi wysłałaś nawet dużo wcześniej, czyli to nawet w ciągu dziewięćdziesięciu dni e, zrobiłaś to wszystko, a zamknięcie grafiku nawet e, stało się jeszcze dużo, dużo szybciej.
tak.
Także jeszcze raz bardzo Ci gratuluję.
Dziękuję bardzo.
E, bardzo Ci dziękuję za tego live'a. E, no i gratuluję wystąpienia publicznego. Bardzo się cieszę, że mogłam Ci tutaj pierwsze, tak, bardzo się cieszę, że mogłam Ci tutaj potowarzyszyć i Cię wspierać.
Pierwsze, pierwsze. <laughs>
Dziewczyny, jeżeli macie jakieś pytania do Jolanty, będziecie chciały, nie wiem, zapytać o coś prywatnie, to jak najbardziej możecie do niej napisać. Chciałam zaznaczyć, że to w ogóle nie jest współpraca płatna, <laughs> ona wszystko powiedziała tylko i wyłącznie z dobroci swojego serca, także jeszcze raz Ci dziękuję.
Tak,
Mega się cieszę, że miałam taką zdolną kursantkę i zaznaczam zdolną, bo pracowitą.
to prawda.
<laughs> Nie dzieje, dzieje się samo. No dobrze, powiedz mi, czy chciałabyś coś jeszcze dodać od siebie?
Ja chci- e, chciałabym e, podziękować, już wiele razy Ci dziękowałam, Dorota, natomiast e, Twoim przykładem i zaangażowaniem oraz e, tą motywacją, którą wnosisz i dobrą energią, wielki ukłon w Twoją stronę.
Mhm.
Dziękuję bardzo.
Ja również Ci dziękuję bardzo. Jak będziecie mieli pytania, to oczywiście też możecie pisać do mnie prywatnie. Akademia Dochodowej Stylistki, można się zapisywać na rozmowy wstępne, bo nie przyjmuję każdego. Zawsze upewniam się, że jest to odpowiedni projekt dla Ciebie, żebyś właśnie miała takie rezultaty jak Jolanta. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Dziękuję, Jolanta.
Dziękuję.
<laughs>